Już może, może pan powiedzieć parę słów.
Jesteśmy w bardzo miłym momencie naszej działalności Ostrowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku, jako że przed chwilą otworzyliśmy oficjalny ośrodek działalności pozarządowych organizacji miasta i powiatu ostrowskiego. Będzie on służył wszystkim organizacjom, które wyrażą taką chęć pomocy, a także i mobilizacji do ich działania. To dzisiaj. A siódmego października uroczyście rozpoczniemy kolejny, ósmy już rok akademicki Ostrowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Co nas czeka we wrześniu? Ano po pierwsze, już siódmego września na Piaskach w Szczykliczce będziemy uczestniczyć w pożegnaniu lata, a w sposób szczególny w atmosferze pikniku organizacji pozarządowych i wyboru Rady, Gminnej Rady Seniorów. To siódmego września. ósmego września siedemdziesiąt pięć osób, słuchaczek, słuchaczy, sympatyków naszego uniwersytetu wyjeżdża na wycieczkę do Riccione, do Włoch. Będziemy tam przebywać, zwiedzając, przeżywając swoje także i prywatne chwile, między innymi w Rzymie, w Wenecji, aż do osiemnastego września. Już dwudziestego piątego września samorząd słuchaczy oraz Koło Turystyki Pieszej i Rowerowej organizują piknik, tradycyjny, tradycyjny pieczony ziemniak w Sośniach na stanicy Białe Danie. dwudziestego dziewiątego września będziemy uczestniczyć, a właściwie będziemy gospodarzami e, ogólnopolskiej inauguracji roku akademickiego w ramach fundacji, e, która organizuje i wykład, i spotkanie dla członków e, Uniwersytetu Wielkopolski Południowej. Myślę, że będzie to ważne wydarzenie. Będą uczestniczyć nie tylko goście z Pleszewa, z Kępna, z Krotoszyna, z Kalisza, Gołuchowa, ale także telewizja senioralna, która ma swój program i oczywiście współpracuje z Ogólnopolskim Porozumieniem Uniwersytetu Trzeciego Wieku w Warszawie. To tyle we wrześniu.
Oprócz tego chciałem poinformować, że w każdy wtorek, a od dwudziestego trzeciego każdy wtorek i czwartek od godziny jedenastej do trzynastej jest czynne biuro. Oficjalny komunikat, jeśli chodzi o planowane zajęcia w roku akademickim, ukaże się pod koniec września.
A zarząd jakieś specjalne prace prowadzi? Co ewentualnie jakieś zmiany planuje wprowadzić?
Tak, w tym roku mamy y, znowu coś nowego. Oprócz tych zajęć stałych edukacyjnych, a więc nauki języków obcych, informatyki, mamy, no i tam gimnastyki, prawda, terapii tańcem i tak dalej. Mamy nowo klub y, historyczny, który będzie miał siedzibę prawdopodobnie w Muzeum Miasta Ostrowa Wielkopolskiego, także koło literackie, kulinaria, chór e, oraz e, zabiegamy o to, aby poszerzyć naszą działalność o wizyty e, poza e, nasz uniwersytet, na tak zwaną, na tak zwane wymiany doświadczeń. No i finałem ma być wizyta w Nordhausen, w naszym mieście partnerskim w Niemczech.
Można się już zgłaszać.
Wszystko jest w toku. Zarząd obraduje, dyskutuje. No, musimy to zrozumieć, że jest nas przeszło czterysta osób, zapisy trwają. To wszystko musi być poukładane odpowiednio, jeśli chodzi o szatę organizacyjną. Mam nadzieję, że też mobilizujemy się i w czasie dokonamy opłat odpowiednich. No i myślę, że będzie to dla nas sukcesem.